Na ebilet.pl, a my możemy przechodzić do tego, po co się tutaj dzisiaj tak licznie zebraliśmy. Witamy też wszystkich oglądających nas w sieci. Zapraszam na scenę. Głos organizacji KSW, Waldemar Woli Kasta. Jest też z nami matchmaker organizacji KSW, Wojsław Rysiewski. Jest tutaj przepięknie, więc też nie może zabraknąć tej pięknej części KSW, czyli KSW Girls. Zapraszamy na scenę Kasia, Weronika i Vanessa. A nad odpowiednim przebiegiem tego ważenia pieczę sprawuje sędzia Tomasz Bronder. Mamy wszystkich, którzy są nam potrzebni do tego ważenia, ale zanim zaczniemy rozmawiać o tym, co jutro, jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Zapraszam na scenę pewną osobę, pewnego mistrza KSW. Czy jest z nami Adrian Bartosiński? Biegnie do nas. O, się zagadał jak zawsze. Jest. Przywitajcie olbrzymimi brawami Adrian Bartosiński. Adrian jest tutaj ze mną nie bez powodu, ponieważ nie będziemy robić face to face ani walczyć. Chcielibyśmy już teraz oficjalnie ogłosić, że jedyny niepokonany mistrz KSW, mistrz kategorii półśredniej, podpisał nowy kontrakt i zostaje z nami na dłużej. Adrian, po pierwsze, jakie są twoje pierwsze słowa po tej informacji, a po drugie, jakie cele, jaki najbliższy rywal, które kategorie wagowe, jakie kraje chciałbyś podbić?
Jestem wzruszony. Pierwszy rywal Mariusz Pudzianowski na Epic
Wszyscy Mariusza wyzwają. Znajdź trochę mniejszych rywali sobie.
w birmińskim boksie.
Nie, to nie przejdzie, a tak zupełnie poważnie. Powiedz, kogo teraz chciałbyś spotkać w klatce, kiedy się możemy ciebie spodziewać?
Pierwszym celem i jakby nawet apeluję tutaj, żeby szef się wziął za robotę, chciałbym, żeby ściągnął Soldicza.
O, proszę bardzo, tutaj jak zawsze mocne wyzwania przed Adrianem. Jeszcze raz olbrzymie brawa, jedyny niepokonany mistrz KSW, mistrz kategorii półśredniej, Adrian Bartosiński. Jak chcesz, to możesz z nami zostać, jak chcesz, to możesz zejść. Nie, wstydliwy ten Adrian. Okej. Teraz możemy przechodzić już do pierwszej walki. Normalnie zobaczylibyśmy tutaj Nikolaja Bivola i Igo Dy, ale ta walka niestety przez to, że Francuz przestrzelił mocno wagę, a jego przeciwnik nie zgodził się na to starcie, jutro nie dojdzie do skutku, a zatem zaczynamy od kategorii piórkowej, a w tym starciu zmierzą się.
Ladies and gentlemen, let us welcome from Venezuela, Isai Ramos.
I'm paranoid. I like a joint. I like to feel the fear.
67 200.
67.2, Ramos.
Przestrzelony limit kategorii piórkowej.
And now, ladies and gentlemen, from Poland, Michał Domi.
I'm bugging out. I've lost my studies. The music is so loud. Let me head. Heart attack. I need some air. Hey, what you looking at?
66 300.
66.3, Domin.
What you looking at? Paranoid. I'm losing it, spinning out. Somebody help me. Paranoid. I'm paranoid. Get me out. Out of my body. Take off your ugly shirt. Hey! When you look my way,
Ramos!
I'm bugging out.
Domin!
I've lost my studies. The music is so loud. Let me head. Heart attack. I need some air. Hey, what you looking at? Oh, what you looking at?
W sobotę wieczorem bramy Sport Areny Łódź otworzą się od godziny 17. O 19 rozpoczynamy galę krótkim 10-15 minutowym studiem i zaraz potem pierwsza walka, więc zalecamy, żeby już na samym początku tej gali być na swoich miejscach albo przed telewizorami. Przechodzimy no sporo kilogramów wyżej. Czas na królewską kategorię wagową, a w tym starciu zobaczymy.
Ladies and gentlemen, let us welcome from Poland, Denis Górniak.
Zawodnik, który zgubił 60 kg, żeby móc walczyć w KSW. Dzisiaj 118 100.
118.1, Górniak. And now, ladies and gentlemen, his opponent, also from Poland, Marek Samociuk.
Marek Samociuk 116 600.
116.6, Samociuk.
Wywiady, panie Arturze, wywiady, praca ciężka. Nie to co pan, że tutaj strój wakacyjny, łódkowy.
Jest też z nami Mateusz Borek, jak można było usłyszeć. Za chwilę pojawi się na scenie. Prawdziwe starcie w wadze ciężkiej.
Górniak, Samociuk. Pamiętajcie, że ostatni gong gali XTB KSW 96 to nie koniec tego wydarzenia. Zaraz po gali widzimy się na oficjalnym after party w Teatr Club. Znajdziecie wszystkie szczegóły na temat tego wydarzenia na profilu klubu oraz na naszych mediach społecznościowych. Zapraszamy serdecznie w ten piękny sobotni wieczór.
And now, ladies and gentlemen, let us welcome from Poland, Dawid Śmiałowski.
70 800.
70.8, Królik.
W nowej dla siebie kategorii wagowej. Jutro po raz pierwszy.
And now, ladies and gentlemen, his opponent from Poland, Bartłomiej Kopera.
70 800!
70.8, Małpa.
Śmiałowski! Kopera!
Słuchajcie, dzień dobry, witam Łódź. Rzadko na tym etapie ceremonii ważenia robimy wywiady, ale Bartek oczywiście ma swoje specjalne przywilenie, bo to jest jego ziemia, to jest jego miejsce, kilka lat przerwy i wracasz do nas.
Jak widać, jestem tu, gdzie być powinienem.
Widzę, że tutaj armię masz już potężną, przygotowaną na jutro.
Spokojnie, to tylko kawałek tej armii.
To tylko kawałek, słuchajcie, widzimy się jutro, Kopera Śmiałowski.
Szanowni Państwo, galę XTB KSW 96 możecie oglądać w Polsce, w krajach skandynawskich, krajach nordyckich oraz w Królestwie Niderlandów na Viaplay, w każdym innym miejscu na ziemi na kswtv.com. Serdecznie zapraszamy. Jeśli nie macie jeszcze biletów, to przypomnę ebilet.pl, tam mniej niż 100 sztuk jeszcze na Was czeka. Możemy chyba lecieć dalej, Waldku. Tak jest.
To jestem jeszcze winien Państwu teraz szybkie wyjaśnienie. W tym starciu, z racji tego, że wypadł Ahmed Abdul Kadyrow, pojawi się Willison Paiva, ale jest w drodze teraz do nas tutaj, do Łodzi. Jeszcze nie dojechał. Jego ważenie odbędzie się w hotelu, kiedy tylko się tam pojawi. I oczywiście zamieścimy je też na naszych mediach społecznościowych, więc możecie je śledzić. A zatem nie zdziwcie się, że zobaczymy teraz tutaj tylko zawodnika z narożnika czerwonego, a będzie to
Ladies and gentlemen, from Poland, Maciej Kazieczko.
The Sledgehammer, Maciej Kazieczko, 71 900.
71.9, Sledgehammer.
I jego brat Wojtek Kazieczko. Nie ma rywala, ale face to face będzie. Maciej Kazieczko, Wojtek Kazieczko, wielkie brawa! Przechodzimy teraz do jednego z dwóch starć pań, które zobaczymy podczas XTB KSW 96, a w nim zmierzą się
From Lebanon, Sandra Sukar.
Sandra Sukar, 57 800.
57.8, Sukar.
Przekroczony limit kategorii muszej.
And now, ladies and gentlemen, from Poland, Karolina Owczarz.
57 100.
57.1, Owczarz.
Kolejna reprezentantka łódzkiej ziemi.
On your feet, no retreat. Death or glory, no defeat. On your feet, no retreat. Death or glory.
No defeat.
Sukar Owczarz.
Enter the battleground. Warriors all around.
Przed nami już tylko główne starcie gali XTB KSW 96. Przechodzimy do kategorii średniej, a w tym pojedynku zmierzą się
Ladies and gentlemen, let us welcome Kacper Karski.
Yeah, if you want more, shout out for the encore. No limit gamblers.
83 500.
83 and a half, Karski.
Kacper wskoczył wczoraj w miejsce Dominika Humburgera, któremu problemy zdrowotne nie pozwoliły wyjść do walki podczas jutrzejszej gali.
And now, ladies and gentlemen, his opponent from Poland, Radosław Paczuski.
84 400.
84.4, Paczuski.
Always ready for whatever is a test. Careful how you move, mate, or you might get checked. I overcome adversity. What did you expect? Shout out for the encore. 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 If you really want more, shout out for the encore. Any fear you put me on, I'll emerge.
Słuchajcie, Kacper jest z nami. Po pierwsze dziękuję w imieniu Federacji i kibiców, że uratowałeś nam waleczkę. No ty jesteś takim, można powiedzieć, łowcą niespodzianek, że nikt się nie spodziewa, ty zawsze jesteś w formie. Chyba jutro bez obciążenia specjalnego.
Bez obciążenia, z dobrym nastawieniem, z fajnym przeciwnikiem. Już się nie mogę doczekać.
Groźny jest?
Zobaczymy jutro.
Zobaczymy jutro. Radek Paczuski. To jest chyba tak, że Kacper może, ty musisz. Powiedz, jak to, na ile to człowieka wytrąca jednak z pewnej strefy komfortu, kiedy w ostatniej chwili dochodzi do zmiany przeciwnika.
Wiesz co, ja nie myślę o tym w ten sposób. Jakby cieszę się, że w ogóle ta walka dochodzi do skutku, bo wiadomo, były tutaj pewne problemy z przeciwnikiem, który został wyłączony na ostatni moment. Także cieszę się, że jest Kacper, który na pewno wysoko postawił poprzeczkę. Ja się cieszę, że wracam przede wszystkim po roku, bo ostatnia moja walka była w czerwcu zeszłego roku na Narodowym, także cieszę się, że wracam i że znowu będę w klatce.
To co jutro? Fajerwery? Ogień?
Tak jak zawsze.
Tak jak zawsze, słuchajcie, Kacper kontra Radek, to już jutro.
For amateurs thinking they can handle us.
Szanowni Państwo, tutaj zgromadzeni, pamiętajcie, że zaraz po ważeniu tutaj na tej ściance po lewej będzie szansa na spotkanie wszystkich bohaterów jutrzejszej gali, krótkie meet and greet, szansa na zdjęcia, autografy, krótką pogawędkę, także możecie się nie rozchodzić, tylko już tutaj potem po zakończeniu spokojniutko podchodzić sobie tam i spotkać zawodników KSW. A my przechodzimy do co-main eventu, drugiego starcia pań i kandydata do jednej z najbardziej szalonych walk gali XTB KSW 96.
Ladies and gentlemen, from Poland, Ewelina Woźniak.
I am the greatest. My power venerated. History I'm creating.
52 500.
52 and a half for the Mad Queen. And now, ladies and gentlemen, all the way from Brazil, Maria Silva.
Również 52 500.
52 and a half for the Viúva Negra.
I am the greatest. I am the greatest. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making. I am the greatest. I am the greatest. My power venerated. Yeah. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny.
Maria Silva z nami. Witamy ponownie w KSW, tym razem w Łodzi. Powiedz, dlaczego uważasz, że ta walka skończy się tak samo jak 2 lata temu, bo dziewczyny już miały okazję walczyć i wtedy górą była Maria.
Então, seja bem-vindo novamente no KSW. Conta pra gente por que você acha que essa luta vai dar o mesmo resultado que a primeira luta entre vocês.
<laughs> Para mim é um prazer, essa é a terceira vez que eu estou aqui no KSW, então estou muito feliz com essa oportunidade e essa luta vai dar o que falar, porque eu vim para derrotar ela.
Bardzo dziękuję za tę szansę federacji. Jestem tutaj po to, żeby pokazać efekty swojej ciężkiej pracy. No i ta walka potoczy się po mojej myśli, bo ciężko na to pracowałam.
Słuchajcie, to naprawdę są poważne i takie przerażające momentami pseudonimy. Czarna Wdowa kontra Szalona Królowa. Ewelina, Weszłaś do tego świata KSW, zaczęłaś od zwycięstwa, natomiast no jednak jutro poprzeczka wędruje bardzo, ale to bardzo wysoko. Na ile jesteś lepszą zawodniczką w stosunku do tego, co pokazałaś kilkadziesiąt miesięcy temu? I jaki masz pomysł?
To było ponad 2 lata temu. Ja teraz jestem całkowicie inną zawodniczką, zarówno fizycznie, jak i mentalnie przede wszystkim. Także myślę, że to będzie bardzo, bardzo ciężka walka dla mnie, również bardzo dobra, na którą kibice zasługują, bo myślę, że to jest jedna z takich walk, których w Europie ciężko szukać. Naprawdę dwóch tak dobrych zawodniczek, które staną naprzeciwko siebie i na pewno każda da z siebie wszystko. Nie mogę obiecać, jaki będzie rezultat, ale mogę obiecać, że dam z siebie wszystko i że naprawdę to będzie super walka.
No jeszcze musisz obiecać jako Mad Queen, że to będzie po prostu w tej klatce szaleństwo królowej.
Dokładnie, to będzie istne szaleństwo. Zapraszam serdecznie.
Słuchajcie, Maria versus Ewelina to jutro w co-main evencie KSW w Łodzi.
Przed nami już tylko main event XTB KSW 96, najważniejsze starcie, którego stawką będzie pas kategorii średniej. A w tym pojedynku zobaczymy.
Ladies and gentlemen, and now the heroes of the main event and middleweight title bout. Let us welcome from Poland, Damian Janikowski.
Come and get it. Come on. Come on. Come and get it. Say you want my spot.
Pretendent do tytułu Damian Janikowski, 83 900.
83.9 for the challenger. And now, ladies and gentlemen, the reigning, defending KSW middleweight champion of the world, Paweł Pawlak.
I Kubuś. 25 100, Kubuś!
Come and get it. I saw, I conquered. Come and get it. My empire prospered. Come and get it. I slayed my monsters. Come and get it.
I 83 700.
83.7 for the champion.
Niepokonany od 6 lat mistrz organizacji KSW w kategorii średniej. Dwóch na jednego, banda wiadomo kogo, to się zgadza.
Słuchajcie, bohaterowie KSW 96, zacznijmy od Challengera, jak nakazują zwyczaje. Damian Janikowski na zwycięskiej ścieżce po trzech zwycięstwach z rzędu, ale też po 3 latach od walki z Pawłem Pawlakiem, kiedy przegrywałeś ten pojedynek. Dlaczego wydaje ci się, że jutro to skończy się zupełnie inaczej?
Wiesz co, ciężko jest mówić, co będzie jutro. Oczywiście dam z siebie wszystko, z całego swojego serca będę chciał odebrać Pawłowi pas i po prostu go zdobyć, żeby jakby kolejna gdzieś tam jakaś moja historia i kariera sportowa naprawdę, wiesz, zrobiła wielkie boom i show. A co będzie, no okaże się jutro. To prawda, 3 lata temu przegrałem z Pawłem, ale nie wolno zapominać, że ja jestem jakby jeszcze młodym jakby gościem, znaczy dobra, może młody nie jestem, jestem coraz starszy, ale też w późnym wieku przyszedłem do tego sportu. Paweł już trenował, już się bił, bił się w największych organizacjach, był mistrzem też w innych organizacjach. To też świadczy o jego poziomie, bo też na dzień dzisiejszy jest niepokonanym kilkukrotnie już mistrzem Federacji KSW, ale będziemy się bić o ten pas i myślę, że walka będzie i walką wieczoru i będzie się wszystko podobało.
Znaczy ja myślę, że jesteś bardzo młody, bo Wojek, na przykład Woli, czy ja wciąż jesteśmy młodzi, więc ty jesteś bardzo młody. Uważasz, powiedz tak szczerze, w głowie, że to jest ostatnia szansa na to, żeby założyć pas KSW, czy sobie myślisz, no nawet jeśli coś nie wyjdzie, to jestem na tyle młody, że jeszcze dostanę jedną okazję walki o pas?
Wiesz co, myślę, że tak jak teraz właśnie powiedziałeś, zawsze dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą i dopóki mam zdrowie, dopóki będę bił się dla Federacji KSW, zawsze będę ciężkim jakby przeciwnikiem dla mojego przeciwnika i zawsze może przytrafić się kolejna szansa na zdobycie tego pasa. Ale to już będziemy mówić kiedyś indziej o tym, to co ma być odbędzie się jutro i to jest dla mnie najważniejsze.
Bardzo dziękuję. Idziemy do czempiona, czempiona, który od 6 lat nie wie, czym jest porażka, nie wie, jak to smakuje i mniemam, że dalej ma plan, żeby nie wiedzieć, żeby nie pamiętać. Mistrz.
Witam serdecznie całą Łódź. Bardzo dziękuję, że jesteście tak licznie i jutro damy z siebie wszystko. No i oczywiście będę się starał, żeby ten pas został w Łodzi i dam z siebie wszystko, całe serce jak zawsze i będę walczył do końca i wierzę w to, że zrobimy z Damianem walkę wieczoru, tak jak kiedyś walczyliśmy razem, była to walka wieczoru gali, więc zróbmy to po prostu teraz, wróćmy do rodzin szczęśliwie, w miarę zdrowi i dalej walczmy po prostu.
Słuchaj, ta zwycięska ścieżka, ona jest naprawdę niesamowicie już długa, bo to jest 8 walk, z tego co pamiętam, z rzędu. A na ile to jest miejsce szczególne? Czy wydaje ci się, że jutro gdzieś ta kontrola emocji właśnie w Łodzi, że to będzie równie trudne zadanie jak klasa rywala?
Nawet 9 wygranych z rzędu, więc też nawet nieźle.
9, okej.
Ale myślę, że nie, no zamkną się drzwi klatki i ja raczej staram się nie zwracać uwagi na boki, ale wiadomo, że taka publika pewnie da mi też kopa i dużego powera do tego, żeby zwyciężyć i wierzę, że będzie bardzo dobrze i zrobimy robotę.
Kubuś ma talent do sportu?
Ma, jest zapasikiem, już 2 lata trenuje zapasy i ma już puchar. Chcesz coś, Kuba, powiedzieć?
Kubuś, 25 kilo, pas już założyłeś, tutaj wiesz, przed publiką pokazałeś się, no chyba nie ma innej drogi, co? W życiu. Pójdziesz śladami taty czy nie?
Tak.
Tak? Czyli rozumiem, że musi Wojek tutaj wprowadzić kategorię młodzieżowego mistrza Federacji KSW do lat, nie wiem, 15, 18, ustalimy tam komisyjnie. Jesteś gotowy na walkę, tak?
Tak.
A jak jutro będzie?
Tak.
Tak, no wiem, że tak, ale jak jutro będzie w walce Damiana z tatą, kto wygra?
Tata.
Tata. Dobra, no to już mamy typy, ale myślę, że też pociechy Damiana stawiałyby na swojego tatę. Kochani, KSW 96, walka o pas, kategoria średnia, main event, Pawlak, Janikowski. Tego nie można przegapić.
Come and get it. Say you want my spot.
Tak jest, widzimy się w sobotę wieczorem w Sport Arena Łódź. Start od godziny 19, od 17 otwarte są bramy tego pięknego miejsca. Pamiętajcie, jeszcze ostatnie bilety są dostępne na ebilet.pl. Jeśli was nie będzie z nami w Łodzi, to zapraszamy na transmisję na Viaplay w Polsce, w krajach nordyckich i w Królestwie Niderlandów, w każdym innym miejscu na świecie zapraszamy na kswtv.com. Również po gali zapraszamy do Teatr Club, tam oficjalna afterparty po XTB KSW 96. Wszystkie szczegóły znajdziecie na profilach zarówno KSW, jak i tego klubu. To już chyba wszystko z mojej strony. Jeszcze tylko podziękuję tym, którzy tutaj dzisiaj ze mną byli. KSW Girls, Kasia, Weronika i Vanessa. Mateusz Borek.
Bardzo dziękuję.
Wojsław Rysiewski.
Dziękuję.
Głos KSW Woli Kasta.
White LeBron.
Dominik Durniat.
Dziękuję serdecznie, do zobaczenia.
See you soon.
Forces of the night, it's so powerful sometimes, yeah. And when you move like that, to the left, to the right, then front, then back, girl, you doing my dance. And by the end of the night, when I get my chance, we gon' never look back.